Za kulisami panowała przepiękna atmosfera, taka kobieca. Wszystkie dziewczyny były poprzebierane i czuć było po prostu tą kobiecość, ten girls power. Pomyślałam sobie, ja tak kocham kobiety i tą moc, jak my się potrafimy wspierać, jak my potrafimy drugiej kobiecie poprawić koronę na głowie.
Za spotkanie i za zdrowie!
Gala BRA Day to wyjątkowe wydarzenie dedykowane wyjątkowym osobom, czyli pacjentkom, które mierzą się z chorobą nowotworową. One dzięki swojej sile i determinacji są bohaterkami dzisiejszego wieczoru. Drogie panie, ukłony z naszej strony i gratulujemy serdecznie odwagi.
Poznacie fantastyczne kobiety, które przeżyły podobną sytuację, które się podniosły z tego. To jest po prostu niesamowite wydarzenie, tak? I myślę, że warto wziąć w nim udział.
Robimy wszystko, żeby pokazać, że profilaktyka ratuje życie.
Wiele udało się zrobić dzięki BRA Day w kwestii świadomości leczenia.
I to jest kolejny raz, kiedy możemy stanąć przed Państwem, ale przede wszystkim stanąć koło naszych wspaniałych pacjentek z dumą, oświetleni ich blaskiem dzisiaj.
To nie jest coś niemożliwego, żeby wejść w nowe życie, żeby odzyskać wiarę.
Na co dzień sztuka medycyny nie jest aż tak bardzo związana ze sztuką, ale będę upierał się, że dzisiaj możemy połączyć sztukę medycyny ze sztuką mody, muzyki i tańca.
Na scenie czuć niesamowitą energię kobiet i jakby tą wspólnotę. To jest niesamowite przeżycie i polecam każdemu.
Nie myślałam, że przyjdzie taki dzień, kiedy stanę się na tę jedną chwilę modelką.
Ogromna radość z tego, że jesteśmy tutaj wszystkie razem, bo mimo tego, że jesteśmy z różnych środowisk, ale choroba nas łączy, jednoczy i daje ogromną nadzieję.
Na próbach nie czułam się zbyt pewnie, ale jak już wskoczyłam w tą kreację, cała ta otoczka zrobiła swoje i wydaje mi się, że dość takim krokiem pewnym udało mi się wejść na tą scenę.
Energia, siła, wsparcie i olbrzymia, olbrzymia moc nie do zatrzymania, tak? Jesteśmy wielkie.
Jesteśmy chwilę po gali BRA Day 2023, czyli gali honorującej kobiety, które są w trakcie walki albo wygrały walkę z rakiem piersi.
Mammografia jest bardzo bolesnym badaniem, ale w naszej pracowni jesteśmy w stanie zapewnić to badanie na tyle komfortowo, że pacjent naprawdę może się dobrze czuć i naprawdę bardzo zachęcamy do tych badań.
Tak naprawdę ta kobieta, którą namawiamy do tej profilaktyki, powinna być męża, partnera, syna, ojca za rękę i zaprowadzić na każde inne badanie profilaktyczne.
Cieszę się bardzo, że dużo jest ludzi o otwartym sercu, o dobrym sercu i dzisiaj mogli się ci ludzie spotkać i dalej wspierać.
Wspaniale, naprawdę piękne, zarówno jeśli chodzi o same bohaterki, czyli pacjentki, jak i oprawę lekarzy. Myślę, że nie ma nic piękniejszego niż medycyna, sztuka, moda i wszystko razem.
Ja jestem zachwycona ogólnie całym wydarzeniem, począwszy od początku, po sam koniec, wszystko było dla kobiet, było idealnie, nic bym nie zmieniła.